Dzień dobry. Dziś pokażę Wam przepis na paszteciki. Na ciasto drożdżowe. Co będziemy potrzebować? Ja robię z dwóch porcji, ale powiem, co potrzeba na jedną porcję. Na jedną porcję potrzebujemy 4 szklanki mąki. Ja teraz będę tutaj robiła z luksusowej pszennej, ale może być też babuni czy tortowa. Czyli 4 szklanki, chodzi o jedną porcję. Będę potrzebowała 400 gram śmietany zakwaszanej, osiemnastki. Ja taką kupuję z Dino. Jeżeli kupimy śmietanę zakwaszaną osiemnastkę, ale w kubeczkach po 200 gram, no to potrzebujemy 2 kubeczki. Ale ja zawsze kupuję właśnie tą większą, 400 gram. Potrzebujemy szczyptę soli, szczyptę jedną gałki muszkatałowej, pół kostki drożdży, 3/4 kostki margaryny. To potrzebujemy na jedną porcję. Ale ja tutaj będę robić z dwóch porcji, czyli potrzebuję 2 kubki śmietany, 400 gram, jak widzicie, będę tutaj wszystko podawała jeszcze raz. I co najważniejsze, nie robimy żadnego rozczynu, tylko wszystko do jednej miski. Też składniki mogą być z lodówki, też to jest najważniejsze, nie musi być temperatura pokojowa. Wiadomo, tłuszcz musimy sobie wcześniej wyciągnąć, z tego względu, że jak twardy, no to ciężko będzie nam wtedy do tego ciasta. I najpierw zaczynamy od drożdży. Ja daję na dwie porcje, akurat z dwóch porcji robię, to daję jedną kostkę drożdży, całą, świeżych. Kruszę. Potrzebujemy 8 szklanek mąki, jak na dwie porcje. Jak na jedną wiadomo, że 4 trzeba. Już mamy 4 szklanki i jeszcze 4.
I to szklanki wiadomo, ja zawsze sobie odmierzam na 250 w takich szklankach zwykłych. Teraz dajemy szczyptę soli. Ja daję takie dwie szczypty, bo to na dwie porcje. Teraz gałkę muszkatołową, też dwie szczypty. 3/4 kostki tłuszczu. Ja tak daję tyle. I jeszcze tutaj z tej jednej, zawsze jest tak lepiej. Mam nadzieję, że to każdy tam wiadomo, że wie, ale w razie czego pokazuję. I dajemy śmietanę. 400 gramów śmietany na jedną porcję. Ja daję dwa kubki. To musi być śmietana zakwaszana. Proszę pamiętać, 18%, nie inna, bo ciasto nam może nie wyjść. Ja zawsze robię tylko z tej zakwaszanej. Teraz, jeżeli mamy już wszystkie składniki w misce, bierzemy się za zagniatanie ciasta. Wiadomo, wszystko trzeba najpierw pomału wymieszać. Najlepiej sobie wziąć jakąś większą miskę, żeby sobie wszystko zagnieść pomału. Ciasto już mamy zagniecione. Zostawiamy jeszcze tak na 5-10 minut. To nic, jeżeli widzimy jakieś grudki, bo jeszcze bardziej jak dostanie ciepła, to przez ten tłuszcz będzie bardziej takie jeszcze klejące, to trzeba będzie jeszcze je wyrobić. Także 5-10 minut zostawiamy tak bez niczego, także się nie przejmować, jeżeli są jakieś grudki jeszcze do końca nie wymieszane. Teraz już możemy nasze ciasto wziąć. Muszę na lekko podsypać mąką. Już mam przygotowaną tu stolnicę, będzie mi najlepiej. I teraz to ciasto wyciągamy z miski i jeszcze musimy je wyrobić, ponieważ ono nam się klei. Czyli możemy podsypać je też spokojnie mąką.
Już ciasto mamy ładnie wyrobione. Wiadomo, że jest takie delikatne, nie klei się tak do ręki, ale jest delikatne, bo przez tą śmietanę. Teraz przełożymy sobie do miski i po prostu będziemy dzielić, będzie nam lepiej do robienia pasztecików, do rozwałkowania. Sobie teraz tutaj kawałek ciasta odkroję. Jeszcze raz muszę trochę go je wyrobić. Już niedużo. Teraz ciasto musimy rozwałkować. Już ciasto mam rozwałkowane. Jak widzicie, na taką grubość. To nic, jak się tam troszeczkę tutaj rozwali. Zrobimy jeszcze wałkę. Robiłam większym tak naprawdę, bo tym małym to było ciężko. I teraz farsz, co robiliśmy, ja robiłam wczoraj sobie. Będzie na poprzednim film, jest na poprzednim filmiku przepis na farsz z pieczarek i z kapusty do pasztecików. Jeszcze farsz sobie wzięłam na durszlak, żeby po prostu obciekł z tego soku, bo nam się wtedy będzie rozwalało ciasto. I teraz mam nadzieję, że tak lepiej widać. Tu od siebie układam taki pasek farszu, zimnego oczywiście, i zwijamy. To nic, jak nam się trochę rozwali, wiadomo, że to ciasto jest delikatne. I musimy w ten sposób. Te końce sobie obetniemy. Oczywiście blachy mam od piekarnika wyłożone papierem do pieczenia. Teraz sobie odcinamy w ten sposób. Te ciasto odkroimy sobie i kroimy w ten sposób. Tak to ma wyglądać. I kładziemy na blachę.
Paszteciki już są gotowe do piekarnika. Już wysmarowałam całym jajkiem i wkładamy do piekarnika do temperatury. Pieczemy 180 stopni z termoobiegiem góra-dół i pieczemy od 12 do 15 minut. To w zależności kto jaki ma piekarnik. Bo trzeba zobaczyć, bo może tylko starczy 12 minut. Paszteciki po upieczeniu. Spokojnie, jak ostygną, można je zamrozić. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.